Idę przez miasto, dumnie z ziomkami. Nagle patrzę, idą kurwy z kajdankami. To jest kurwa, co się dzieje, czy ktoś podpierdolił i nas siedział na imprezie. Mówi do ziomka, patrz, idzie do nas to policyjna kurwa, czy spierdala, czy stać jak ten jebany trumniak. Podszedł do nas, powiedział dokumenty, mówię, nie mam, to ja kurwa jakiś święty. Nigdy nie wchodź na komendę, bo to twój ostatni krok, tam będzie szmaty, cię posadzę i powiedzą mu śmiało, tym powiedz pierdol się, nie jestem policyjną pałą. Nigdy nie wchodź na komendę, bo tu twój ostatni krok, tam będzie szmaty, cię posadzą, powiedzą mu śmiało, ty im powiedz pierdol się, nie jestem policyjną pałą. Policyjną pałą. Zawinęli mi ziomka, powiedzieli mała sprawa, nie ma czego się obawiać. Posadzili go na krześle, powiedzieli kurwa grzecznie, powiesz sam, czy chcesz posiedzieć u nas w areszcie. Zapytali o parę typów, czy palił trawę. On powiedział, nie wpierdalaj się w nie swoją sprawę. Nigdy nie wchodź na komendę, bo tu twój ostatni krok, tam będzie szmaty, cię posadzą i powiedzą śmiało, ty im powiedz pierdol się, nie jestem policyjną pałą. Policyjną pałą. Nigdy nie wchodź na komendę, bo tu twój ostatni krok, tam będzie szmaty, cię posadzą i powiedzą mu śmiało, ty im powiedz pierdol się, nie jestem policyjną pałą. Nigdy nie wchodź na komendę, bo tu twój ostatni krok, tam będzie szmaty, cię posadzą i powiedzą mu śmiało, ty im powiedz pierdol się, nie jestem policyjną pałą.